Sandworm, czyli czerw pustyni, wśród Fremenów znany jako Shai Hulud. Olbrzymi robak pożerający wszystko, co stanie na jego drodze. Taką nazwę dla swojego robaka wybrali atakujący cyberprzestępcy i ich robak atakuje platformę NPM. Jeśli zerkniemy sobie na sam portal NPM, już na samej górze, mamy bardzo ważną informację, że typowe klasyczne tokeny logowania się do usług zostaną usunięte do 9 grudnia. Wszyscy użytkownicy muszą migrować do nowego systemu logowania, bardzo granularnego, czyli każdy będzie miał dostęp do wyraźnie określonej pojedynczej usługi. Dla przeciętnego użytkownika internetu ten portal nie prezentuje właściwie nic ciekawego. Dopiero jeśli zaczniemy coś wyszukiwać, zaczną się pojawiać wyniki wyszukiwania. Niektórzy mogą zacząć wyobrażać sobie, jak obszerna i potężna jest to platforma. Ponad 1000 pakietów po wpisaniu słowa kluczowego do wyszukiwania Java i po prawej stronie mamy wartości określające liczbę pobrań. Tu na przykład jest 10 milionów. Jeśli posortujemy według najczęściej pobieranych, niektóre pakiety są pobierane po kilkadziesiąt milionów razy. Dla niewtajemniczonych NPM to jest największy publiczny rejestr pakietów bibliotek JavaScript, czyli fragmentów oprogramowania, które są powszechnie wykorzystywane na całym świecie do tworzenia stron internetowych, portali oprogramowania związanego z JavaScript, również po stronie serwerów i wykorzystywane są powszechnie przez profesjonalistów na całym świecie. Działa to na tej zasadzie, że jeśli chcemy wykorzystać jakąś funkcję, nie musimy tworzyć, pisać programu samodzielnie. Najczęściej już ktoś kiedyś gdzieś wcześniej coś takiego stworzył, więc zaznaczamy zależność z bibliotek NPM, żeby się zainstalowała. Razem z nią najczęściej instalują się kolejne zależności, które są potrzebne, żeby ona zaczęła działać, więc nierzadko jeśli chcemy coś uruchomić na naszym serwerze od strony użytkownika, czyli strony internetowej, tego co pojawia się na ekranie, czy od strony serwera, czyli oprogramowania, które obsługuje zapytania, to najczęściej wybierając jedną zależność, razem z nią instalują się dziesiątki innych.
I dopóki wszystkie one są bezpieczne, wszystko wygląda wspaniale. Jeśli komuś gdzieś uda się w jednej z nich wprowadzić jakiś groźny kod, jak na przykład Shai Hulud, który sam się replikuje, wykrywa w paczkach NPM poświadczenia, tokeny pozwalające na logowanie się do różnych portali, na przykład do platformy GitHub, czyli do największej platformy z oprogramowaniem otwartoźródłowym. Wyszukuje klucze do logowania się do usług AWS, do Azure i tak dalej, czyli do wszystkich największych dostawców usług internetowych, na których są budowane całe strony internetowe. Dla przykładu platform AWS używają Netflix, Twitch, LinkedIn, Facebook, BBC, Baidu. Nie zdziwiłbym się, gdyby wszystkie te platformy były w ten lub inny sposób zainfekowane. W internecie eksperci analizują to zagrożenie i wygląda na to, że ten robal zaraził już ponad 1000 pakietów NPM i dziesiątki tysięcy repozytoriów. Jest bardzo wyrafinowany i bardzo przemyślany i to chyba już jest piąty atak w tym roku i z każdym kolejnym atakiem dochodzi do eskalacji. Ten jest największy. Mówiąc delikatnie, przez świat webmasterów przechodzi właśnie potężna burza. I niektórzy zaczynają się zastanawiać, czy ta forma korzystania z oprogramowania webowego ma przyszłość, czy jest bezpieczna, czy da się to jakoś wszystko załatać. Jeśli chcesz poznać szczegóły, pod filmem znajdziesz linki do analiz specjalistów oraz do stron internetowych, na których jest to wszystko opisane. Wszyscy deweloperzy i administratorzy natychmiast powinni sprawdzić wszystkie swoje pakiety, czy nie są przypadkiem zainfekowane. W razie czego dla bezpieczeństwa wygenerować nowe kody logowania, nowe tokeny, zablokować automatyczne aktualizacje skryptów i koniecznie wdrożyć logowanie dwuskładnikowe. Także przed administratorami, przed deweloperami stoi w tej chwili dużo pracy. A co może zrobić zwykły Kowalski? Z punktu widzenia zwykłego użytkownika internetu, no nie możesz zrobić zbyt wiele, bo zagrożenie jest po drugiej stronie, po stronie serwera. Na pewno warto korzystać z logowania dwuskładnikowego. Cokolwiek robisz, jeśli się na przykład łączysz z bankiem, czy nawet jeśli logujesz się na swojego maila, to żeby chronić się przed kradzieżą konta, warto logować się bardzo złożonym, unikalnym hasłem dla każdego konta, plus jakiś dodatkowy sposób potwierdzenia twojej tożsamości, czyli na przykład SMS. Oczywiście Obowiązkowe jest aktualizowanie systemu operacyjnego i zawsze aktualizowanie przeglądarki internetowej oraz trzeba uważać na wszelkie pluginy, dodatki do przeglądarek. Podsumowując, to jest kolejny atak i prawdopodobnie możemy się spodziewać następnych. Są bardzo wyrafinowane i sygnalizują nam dość wyraźnie, że różnego rodzaju potyczki na wschodzie przy użyciu dronów, na zachodzie przy użyciu różnych narzędzi typu embargo czy ograniczenia dostępu do różnych technologii. Wszystkie te potyczki wzbogacają się też o potyczki różnych grup hakerskich, nierzadko sponsorowanych przez różne dziwne tajne agencje. Także świat wokół nas staje się coraz groźniejszy i trzeba mieć oczy wokół głowy. A jedna, wydawałoby się, niewielka biblioteka programistyczna, jeśli jest wykorzystywana w milionach projektów, może mieć wpływ na działanie całego internetu na całym świecie. Oto znak naszych czasów. Czy zdarzyło Ci się kiedyś na jakiejś stronie internetowej zobaczyć błąd 404? Strony nie odnaleziono. Internet mi podpowiada, że błąd 404 oznacza najczęściej popełnienie literówki w adresie. Jakaś literka, cyferka, którą wpisujesz, jest błędna. Albo strona została przeniesiona, albo ma poważne problemy techniczne. Czasem można również trafić na błąd 403. Dostęp do danej strony jest zabroniony, zablokowany. Ona prawdopodobnie istnieje, ale żeby się do niej dostać, pewnie trzeba się zalogować, albo musi być wywołana w pewien określony sposób. Niezależnie od tego, jakiej przeglądarki internetowej używasz na swoim komputerze, jeśli naciśniesz F12 na klawiaturze, powinno się pojawić coś takiego podobnego narzędzia dla programistów. Jeśli klikniesz na zakładkę sieć, przekonasz się, że w lewym słupku podczas otwierania każdej strony pojawia się cała seria różnych dziwnych kodów. Najczęściej jest to kod 200, który oznacza, że połączenie jest poprawne i wszystko się udało. Czasami nie ma nic, bo zostało coś zablokowane, często ze względu bezpieczeństwa i tych kodów jest wiele. Wśród nich jest jeden praktycznie zapomniany i chyba nigdy nie używany, który powstał w zaraniach dziejów protokołu HTTP. Jest to kod 402, który mówi wymagana płatność. Żeby zobaczyć treść na tej stronie, najpierw trzeba uiścić zapłatę. To oczywiście praktycznie nigdy, nigdzie nie jest używane, bo wszystkie transakcje płatności zostały przechwycone, przejęte przez takich gigantów jak na przykład Mastercard. A u nas lokalnie w internecie mamy takie Platformy jak Przelewy24, Autopay, Blik, e-Transfer, PayPal, Twisto, PaySafeCard i tak dalej. Jednak każdy z nich podczas wykonywania opłaty nalicza sobie kilka procent dla siebie. I dla jednego małego przelewu nie ma to większego znaczenia, jednak w większej skali to są pierdyliardy do zarobienia. Ale dlaczego, skoro istnieje protokół, istnieją nawet wywołania błędów mówiące o tym, że potrzebna jest opłata, dlaczego mielibyśmy płacić jakiejś firmie trzeciej za możliwość przesyłania pieniążków? I właśnie deweloperzy, programiści, zwłaszcza ci związani ze sztuczną inteligencją, przypominają sobie o tym, że podstawy tego protokołu istnieją i należałoby je wykorzystać, ponieważ coraz częściej używamy sztucznej inteligencji, która nalicza sobie jakieś tam tokeny, co wymagałoby opłaty, często liczonej w wartościach po przecinku, czyli ułamki grosza lub ułamki centa. Wykonywanie przelewów na takie kwoty nie miałoby sensu, bo opłata za wykonanie przelewu byłaby dziesiątki, setki, czasem tysiące razy większa niż samo uiszczenie opłaty. I wygląda na to, że protokół wraca w wielkim stylu. Tutaj na przykład mamy otwartoźródłowy projekt BitGPT, którego celem jest ustandaryzowanie mikroopłat bez pośredników. A to jest pierwszy krok w celu uwolnienia się od różnych dziwnych instytucji żerujących na naszych kontach bankowych. Na początek ma to być otwarty standard wykorzystujący kryptowaluty, jednak należy pamiętać, że to jest jedynie pierwszy krok we właściwym kierunku. Jeśli uda się to ustandaryzować i powszechnie wprowadzić, dramatycznie zwiększa się nasza szansa na uwolnienie się od chciwych instytucji bankowych. Więc dramatyczne zmiany związane ze sztuczną inteligencją nie wszystkim muszą się podobać i nie wszystkim muszą się wydawać użyteczne. Jednak efekt uboczny, czyli protokół HTTP, poprawnie i w pełni wykorzystany, może zacząć wysyłać sygnał 402 i jeśli uda się to wszystko ładnie zaimplementować, będzie można wykonywać automatyczne opłaty między różnymi stronami i między różnymi usługami. Tak więc nie wszystko i nie od razu jest różowe, ale wygląda na to, że wykonujemy pierwszy mały krok w kierunku uwolnienia się od wszechwładzy banków.
Na kanale Gamers Nexus, gdzie Steve Burke and jego ekipa zajmują się testowaniem sprzętu pod kątem potrzeb graczy, pojawił się pierwszy oficjalny test sprzętu i kart graficznych z wykorzystaniem Linuxa. Jest to w pewnym sensie moment przełomowy, ponieważ wszyscy wiedzą, że jedyną słuszną platformą do gier jest Windows. Tak było, tak jest, ale okazuje się, że już tak nie musi być. Ekipa Gamers Nexus jest bardzo dokładna w swoich testach i bardzo wymagająca i bardzo długo zastanawiali się, jaką platformę wybrać do tych testów i jak się do tego wszystkiego przygotować, żeby wszystkie testy były powtarzalne. Po wsparcie zgłosili się do Wendella z kanału Level One Techs, który jest ekspertem we wszelkich kwestiach linuxowych i na początek zaproponował im użycie platformy Bazzite, czyli dystrybucji, którą niedawno testowałem na kanale Wasz Informatyk. Tak więc po raz pierwszy chyba w historii mamy wyniki testów wydajności dla różnych kart graficznych i różnych gier oparty o platformę Linux, dokładnie o dystrybucję Bazzite. I jest to pierwszy krok we właściwym kierunku i sygnał dla wszystkich użytkowników Windowsa, zwłaszcza dla graczy, że coś zaczyna się zmieniać i to bardzo, bardzo poważnie. Innym sygnałem mówiącym o tym, że coś się bardzo poważnie zaczyna zmieniać, jest to, że nawet na kanałach zajmujących się głównie programowaniem na poważnie i kwestiami stricte linuxowymi, serwerowymi, pojawiają się odniesienia dotyczące Windowsa i tego, w jakiej fazie rozkładu znajduje się ten system. Tak jak poważnych programistów zupełnie kwestie Windowsa nie interesują, tak teraz nawet z ich strony można usłyszeć głośny śmiech, bo obecnie w Windowsie nawet zwykły notatnik staje się bezużyteczny, bo Microsoft postanowił wepchnąć w notatnik sztuczną inteligencję. Nie daje się używać eksploratora plików. Wszystko zaczyna się rozpadać. I tak jak od lat wszyscy się śmieją z tego, gdy ktoś wspomina o roku Linuxa, czyli o tym momencie, gdzie Linux zaczyna zyskiwać popularność i użytkownicy Windowsa zaczynają go traktować na poważnie jako platformę do codziennego użytku, tak w tym momencie przestaje być to śmieszne, bo statystyki nie kłamią. W Stanach Zjednoczonych ponad 5% użytkowników używa Linuxa jako głównej platformy na komputerach stacjonarnych. To jest nie do pojęcia. Wchodzimy na oficjalną stronę Analytics US Gov, czyli bardzo poważną stronę analizującą dane z całych Stanów Zjednoczonych, coś jak polski GUS, czyli Główny Urząd Statystyczny, tyle że dużo bardziej poważne i dużo dokładniejsze. I tutaj możemy znaleźć różne cyferki dotyczące użytkowników, języków, miast, z których się łączą, jakie strony najczęściej są odwiedzane, dużo różnych ciekawych słupków, jakie programy są pobierane, co jest najpopularniejsze, z jakich wyszukiwarek korzystają użytkownicy w Stanach Zjednoczonych, z jakich urządzeń najczęściej korzystają. Wiadomo, że największe użycie mają komputery stacjonarne, później urządzenia mobilne, mądre telewizory, w jakiej rozdzielczości są wyświetlane treści, jakie ludzie mają monitory, jakich używają przeglądarek. I tutaj mamy bardzo ciekawą statystykę pokazującą, jakich systemów operacyjnych najczęściej używa się w Stanach Zjednoczonych. I w tym roku najpopularniejszy jest Windows 10 17%, Windows 11 13%. Wiele osób wciąż używa Windowsa 7. Niektórzy wciąż używają Windowsa 2000. Ciekaw jestem, jak oni to robią, bo po świeżej instalacji Windows 2000 i podłączeniu do internetu wykłada się od razu, tam się pobiera coś z Microsoftu i system od razu leży, chyba że coś się ostatnio zmieniło, ale przez lata tak było. Wiele osób używa iOS-a, czyli produktów Apple, 30%. Mówimy o Stanach Zjednoczonych, więc to nie powinno nikogo dziwić. Starych wersji Macintosha używa 10%, Androida 15% i po raz pierwszy w historii Linux przekroczył w tym roku ponad 5%. Warto wspomnieć, że żeby dotrzeć do 3%, potrzeba było kilku lat. Tylko w tym roku z 4% przeszliśmy do 5,7% i przyspiesza. Więc jeśli interesuje Cię temat Linuxa, jeśli masz jakiś stary komputer z Windowsem 10, na którym nie da się już zainstalować Windowsa 11, jeśli chcesz się uwolnić od Microsoftu, dystrybucji Linuxa jest wiele różnych, każda ma jakieś swoje cechy charakterystyczne. Ja na co dzień używam Linuxa Mint, to właśnie ten system w tej chwili oglądasz i w nim nagrywam cały ten materiał. Linux Mint występuje w trzech wersjach: Cinnamon Edition, XFCE Edition, którego używam właśnie, i Mate Edition. Tego używam, bo jest prosty, lekki, przejrzysty. Jeśli ktoś chce się przesiąść z Windowsa, tutaj nie ma żadnych zaskoczeń. A na moim głównym kanale Wasz Informatyk znajdziesz poradnik dotyczący instalacji, wprowadzenie do systemu, jak się instaluje różne programy, jakie są mocne strony.
I wiele innych. Link oczywiście znajdziesz w opisie pod filmem. Więc jeśli masz jakiś komputerek, którego warto używać i chcesz go jakoś wykorzystać, do Windowsa już się nie nadaje, prawdopodobnie odżyje po zainstalowaniu Linuxa. Nie jest to wcale takie trudne, jak mogłoby się wydawać i tutaj krok po kroku wszystko jest opisane. Jeśli się Tobie podobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, bo nowe materiały będą się pojawiać. Więc głupio by było, gdyby Cię któryś fajny materiał ominął. Pamiętaj, żeby tu wrócić. I do zobaczenia do następnego razu. Cześć!